Sponsorem tego odcinka jest kawa. Dobra kawa, bez mleka, ze sklepu, to mój sponsor. Kawa ze sklepu. Polecam. Jan Paweł drugi. Cześć, witajcie z tej strony Sadoś i dzisiaj będziemy sobie reagować na nowe Fatalities oraz Stage Fatalities, które zostały dodane do e, właśnie dodatku D L C Mortal Kombat Aftermath, czyli Fujina, Robocopa i e, Shivy. Jeśli widzicie ten film, to oczywiście zbliża się seria let's playowa z całej fabuły Mortal Kombat. Pytanie do was, czy byście chcieli film o dziesięciu najgorszych postaciach w Mortal Kombat? Jeśli tak, to zostawcie pod filmem łapkę w górę i łapkę w górę pod przypiętym komentarzem. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, większość filmów będzie pochodziła z kanału Rayman Gaming. Dlaczego to są filmy? Dlatego, że nie mam wszystkich fatality jeszcze odblokowanych. E, tym bardziej brutalities, które są kompletnie randomowo, albo się je znajduje w wieżach czasu, albo trzeba je poszukać w skrzynkach e, w krypcie. Nie chce mi się tego szukać, dlatego postanowiłem, że po prostu obejrzę sobie filmik ze wszystkimi fatality, no bo to raczej nie jest wielki spoiler, to jest po prostu mechanika gry, taki dodatek. No nie chce mi się na razie na siłę tego y, odblokowywać, żeby tylko sobie obejrzeć. Także rozpocznijmy, obejrzyjmy sobie y, właśnie te nowe fatalities. Okej. Uuu. Moje ulubione od wszystkich części Mortal Kombat. Nawet w Deception, Deadpool. Zawsze lubiłem do kwasu wrzucać przeciwników.
Fatality.
E, przez fakt, że się mordą nadziewają na e, właśnie ten hak, to tak krzyku nie ma. Aj. Krzyk byłby bardziej efektowny. Auć. Zajebiście.
Fatality. RoboCop wins. Flawless victory.
Okej. Okay. I co zrobi? Nie! O! <laughs> Dobre, dobre.
Fatality.
Pomarańczowe.
RoboCop wins.
Ale ta główka jak tam leci. Dobra, Shiva. Nie zgadnę, wskoczy na niego. A, a jeszcze Stage Fatality. O! Maszyną, naprawdę. Jeszcze z Deadly Alliance.
Fatality.
<laughs> Jeszcze jest, jest Fatality żywcem wycięte z Mortal Kombat Deadly Alliance.
Shiva wins.
Zajebiste. Dobra, Fatality Shivy. O, wyrwa... A, jednak wskoczy, okej. Hops. I go po prostu ten rozsadzi przy wyskokach. No Shiva waży jakieś trzysta kilo, także... Okej, za nóżki. Jep. Jep. Żegnaj. Ojej! Szczęka! Auć.
<laughs> Ej, to jest fajne. To było nawet fajne.
Sheeva wins. Flawless.
Dobra, Fujin, czyli mój main jak na chwilę obecną. O, to jest kolejny stage fatality, tak? Jep. To się rusza!
Fatality. Fujin wins.
No, powiedziałbym, że chyba najsłabsze. No, takie proste. Dobra. Fatality, które już widziałem, bo mainuję ostatnio tego. Fujina, cały czas uczę się nim grać, bo jest przesrany. Jest bardzo mobilny. Ta, i przed zabójstwem takie NO! Jakby to miało cokolwiek zmienić.
Fatality. Foolish victory.
Bawi mnie to, że w Mortal Kombat, pomimo że są postacie takie jakby... O. Jelit... To ma być chyba jelitko u tego, u Robocopa. Pomimo fa... Związał go je, jego własnym jelitem. Takie... To już trochę wyolbrzymienie, ale może być, dobre.
Fujin wins.
Podoba mi się fakt, że w Mortal Kombat, mimo faktu, że są postacie takie dobre jak Fujin, który jest po prostu bogiem wiatru i on chroni, on nie, on nie morduje, on stara się chronić, oszczędzać ludzi, to i tak dali mu fatality. W pierwszym Mortal Kombat Liu Kang nie miał fatality, on po prostu robił jakiś, nie wiem, dwa kopniaki podbródkowy i to było uznawane za najgorsze fatality na świecie, bo to nie było fatality. A są tu postacie, które de facto, takie dobre postacie jak Liu Kang czy Fujin, które no, nie spodziewałbyś się, żeby mogły kogoś zabić. Także, no. Dlaczego on ma... Aha, fajnie, to widzę, że kolega Rayman Gaming H D lubi sobie obejrzeć yy, Avatar Legenda Anga. No, no, szanuję, szanuję. Ewentualnie Legenda Korry. <laughs> Airbender. A ogólnie też myślałem, aby zrobić taką y, wariację dla Fujina.
Brutality.
You are dust in the wind.
Fujin wins. Flawless victory.
No, czyli de dekapitacja głowy, tak jak mówiłem. Okej, tornado, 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 puf.
Brutality.
The winds will carry you.
Fujin wins.
Fujin wins. No to było takie nawet fajne.
Flawless victory.
Takie nawiązanie bardziej do Mortal Kombat cztery.
Brutality.
Jak się to robi? Ja chcę tym spamować. To jest piękne.
Fujin wins.
Zostawił mięcho po nim. Wywiał całą skórę.
Brutality.
That was brutal.
The winds will carry you.
Kojarzy mi się Fatality z dziesiątki. Nie pamiętam, czyje to było, czy Skorpiona, czy kogo.
Fujin wins.
Chyba Skorpiona to było. A nie jestem pewien. Okej, i... Auć.
Brutality.
Mieczem prosto w tchawicę, tak? Ej, chwila, ty tu masz dwa miecze, gościu? A nie jeden?
Fujin wins.
Czemu nie? Ma dwa...
Flawless.
Fujin ma dwa miecze. Fajnie wiedzieć.
Finish him.
Okej.
You are dust in the wind.
Brutality.
Co się stało?
Flawless.
<laughs>
Brutality.
The winds will carry
Ponownie coś fajnego. O, ale cały ubryzgany jesteś, gościu. Fujin był cały w oleju i krwi.
Brutality.
you. You are dust in the wind.
Podejrzewam, że będzie tutaj dużo strzelania. Co, bo co innego. Także, okej, dekapitacja głowy to na start.
I uphold the law.
Ten film akurat pochodzi z kanału N G Superman, jak, jakbyście nie widzieli tu u góry albo tam gdzieś na dole. Okej, puf, puf, puf. Tru, to, to. Tru, to, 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 to. Jeszcze coś?
Again?
<laughs> W główkę? Nie, najpierw łapkę, pocierp trochę.
You are wanted, dead or alive.
Hmm. Fajne, fajne. Lubię Brutalities bardziej niż Fatality. Starczy? Wow.
I must go.
Najpierw w łeb starczy, a później wysadził mu pół ciała.
Somewhere there is a crime happening.
Okej. Tutaj nigdy nie próbowałem. Nie, to jest Brutality.
I must go. Somewhere there is a crime.
Nigdy nie umiałem kontrować tą tarczą. Nigdy nie udało mi się skontrować tą tarczą. Okej, co teraz? Podoba mi się ten skin ninja dla Robocopa.
You are wanted, dead or alive.
Do dupy, że to robi na Robocopie, bo aż tak nie widać na normalnym człowieku jakimś z normalnym czerwonym mięchem. Fajnie by to wyglądało, okej.
You are wanted, dead or alive.
Sniper Elite widzę, było grane. A i Brutalities mają jeszcze to do siebie, że jest ich chyba z dziesięć, a Fate...
Thank you for your cooperation. Good night.
I mu kręgosłup dynda! Brutalities jest dziesięć, a Fatality chyba są dwa. Hmm. Dobra, to tutaj już się nudno robi, bo tak naprawdę ograniczenia ogranicza się tylko do wybuchów.
Thank you for good night. I uphold the law.
Okej, tego się nie spodziewałem. Łamanie czwartej ściany, strzelił najpierw w kamerę, a później odbijał się pocisk i trafił w przeciwnika. Eee?
You are wanted, dead or alive.
To było trochę bez sensu, to było takie... Nee. Zobaczmy sobie Brutality z Shivy. Niech zgadnę, wskoczy na przeciwnika i będzie po nim skakać albo mu coś wyrwie. No okej, dekapitacja na start.
Death for you.
Sheeva wins.
Flawless victory.
Okej. Zerwała skórę i odcięła łeb.
For the Shokan.
Dobre, dobre. This is good. Good stuff.
Flawless victory.
Dobre. I co teraz? Okej. Jep, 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 jep. Auć.
Brutality.
Czy można tak mo- Czy można aż tak nawalać w przeciwnika, że w człowieka, że aż mu tułów od, odleci?
I am Queen Sheeva.
No, patrz, zgadłem. Hops, hops. No, czyli fatality w wersji brutality, coś w tym stylu.
For the Shokan.
Nic, to akurat nic ciekawego. Uuu.
Death for you.
Czekaj, co? Aha, że ona mu wbiła te swoje cztery łapska i coś tam flaki poleciały, ta? No, to już robił Goro.
Too good for you.
Goro to robił w Mortal Kombat dziewięć, też nic specjalnego, tak szczerze. Okej.
I am Queen Sheeva.
Ojej. Tak jak fajne wyglądały jej fatality, tak brutality takie meh. Dobra, to z dynki jest spoko.
Death for you.
Chyba póki co najlepsze jej brutality, cała reszta takie... Mm. Okej, co teraz? Jep, jep, jep. Aha, że przerzuciła za siebie i szybko szarpnęła za nogi. <laughs> Haha, dobre. Okej, to może być. To nie miało najmniejszego sensu, no proszę.
I am Queen Sheeva.
Wątpię, żeby trzęsienie ziemi urwało komukolwiek nogi. Jeśli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi, ale jakoś szczerze w to wątpię, naprawdę. Okej, także to by było tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Przypominam o zostawieniu łapki w górę pod filmem i pod komentarzem e, przypiętym pod spodem e, pod filmem, jeśli chcecie film o moich dziesięciu najgorszych postaciach z Mortal Kombat.